Się wesoło, witamy się wszyscy wraz, na zabawę nadszedł czas. Prawa, prawa ręka, lewa ręka, prawa noga, lewa noga, cały tułów oraz głowa, witamy was. Jeszcze raz bierzemy się za ręce, pomagacie mi śpiewać. Chodźmy wszyscy tu dookoła, zabawimy się wesoło, witamy się wszyscy wraz, na zabawę na trzy. Ręka do góry, prawa, prawa ręka, lewa ręka, prawa noga, lewa noga, cały tułów oraz głowa, witamy was. I super, szybko prawa ręka, szybko prawa, szybko lewa, szybko prawa noga, lewa noga, brzuch i głowa, jeszcze szybciej. Prawa ręka, lewa ręka, prawa noga, lewa noga, brzuch i głowa. I jeszcze szybciej. Prawa ręka, lewa ręka, noga, lewa, prawa, brzuch i głowa. Brawa bijemy dla siebie. Brawa bijemy dla siebie. Ja się nazywam Łukasz. Nie wiem, jak wy się nazywacie, więc przedstawimy się sobie na 3-4. Każdy krzyczy swoje imię, najgłośniej jak potrafi. 3-4! Nic nie słyszałem. Jeszcze raz. 3-4! I ostatni raz. 3-4! Bardzo mi miło, już się znamy. Słuchajcie, w dniu dzisiejszym na naszym balu będzie okrzyk. Bal, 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 ole, ole, ole. Powtarzamy.